Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich. Tajemnice czasów ostatecznych. Część dziesiąta. Wokół słyszałam wrzaski. Otaczały mnie straszliwe zjawy. Często powalano mnie na groby. Popychano i rzucano we wszystkie strony. Próbowano przemocą usunąć z cmentarza. Bóg dał mi jednak tę łaskę, że nie dałam się zastraszyć i nigdy nawet jeden włos nie ustąpiłam nieprzyjacielowi. A tam, gdzie mi przeszkadzano, podwajałam swe modlitwy. O ileż podziękowań otrzymałam od moich dusz czyśćcowych. Ach, gdyby tak wszyscy ludzie zechcieli dzielić się ze mną tę radością. Jakiż bezmiar łask jest na ziemi. Zapomina się jednak o nich i marnuje się je, gdy tymczasem dusze czyśćcowe tak usilnie się ich dopraszają. W różnorakich miejscach swego przebywania, znosząc najrozmaitsze katusze, doświadczają trwogi i tęsknoty, żebrzą o pomoc i wyzwolenie. Mimo tej wielkiej niedoli sławią jednak naszego Pana i Zbawcę. Wszystko, co dla nich czynimy, jest źródłem nieskończonych rozkoszy. drugiego listopada tysiąc osiemset dziewiętnastego roku Anna Katarzyna opowiedziała. Razem ze swym przewodnikiem udałam się na pustkowie. Chodziłam w różne miejsca, a wszędzie niosłam pociechę. Wszystkie dusze były mniej lub bardziej zanurzone w ciemności. Niektóre tylko w połowie, inne po samą szyję. Znajdowały się obok siebie, jednak każda jakby w oddzielnym więzieniu. Jedne cierpiały pragnienie, innym było zimno lub gorąco. Nie mogły sobie pomóc, cierpiały nieskończące się męczarnie i usychały z tęsknoty. Widziałam, że wiele z nich było uwalnianych. Ich radości nie da się wypowiedzieć. Unosiły się w wielkiej liczbie. W szarej, duchowej postaci, jednak podczas swego szybkiego przechodzenia do wyższego miejsca otrzymywały na krótki czas szaty i oznaki swego stanu. Miejscem, w którym się gromadziły, był ogromny obszar nad czyśćcem, zamknięty ze wszystkich stron kolczastym ogrodzeniem.
Ujrzałam tam wielu wyzwolonych już lekarzy, których przyjmowali i procesjonalnie wyprowadzali na wysokości ich koledzy po fachu. Zobaczyłam też wielu odprowadzanych żołnierzy i bardzo mnie uradował widok tych biednych, często zabitych na wojnie ludzi. Widziałam niewiele zakonnic, a jeszcze mniej sędziów, wiele natomiast dziewic, które, gdyby miały po temu sposobność, poświęciłyby się stanowi zakonnemu. Były one odprowadzane przez zmarłe mniszki. Widziałam też niektórych dawnych królów i dusze z rodzin królewskich, wielu księży, a także wieśniaków. Wśród wszystkich tych dusz rozpoznawałam licznych znajomych, a wiele innych, sądząc po ich szatach, pochodziło z obcych stron. Każdy stan odprowadzały w różnych kierunkach dusze należące do tego samego stanu. Gdy już uniosły się na wysokości, traciły ponownie swe ziemskie oznaki i otrzymywały świetlistą szatę błogosławionych. W czyśćcu rozpoznawałam nie tylko moich znajomych, lecz także krewnych moich przyjaciół, których nigdy wcześniej nie widziałam. Najbardziej opuszczone spośród tych, jakie widziałam, były te dobre dusze czyśćcowe, o których nikt nie myśli. A jest ich wiele pośród naszych wiernych niemodlących się. Za takich właśnie modlę się zawsze najwięcej. Zaraz potem otrzymałam inne widzenie. Byłam ubrana jak wiejska dziewczyna, tak jak kiedyś chodziłam. Miałam chustę wokół głowy i czepek na głowie. Mój przewodnik zaprowadził mnie przed zstępujący z nieba świetlisty tłum. Widziałam w nim same koronowane głowy, a nad nimi unosił się Zbawiciel, trzymający biały pastorał z krzyżem i chorągiewką. Było tam około stu osób, w większości dziewice, mężczyźni stanowili tylko trzecią część. Wszyscy mieli na sobie jaśniejące królewskie szaty, w najrozmaitszych, pomieszanych ze sobą barwach ich chwały, przez co ta wizja była niezwykle piękna. Nosili korony otwarte albo przykrywające głowę jak kaptury. Wśród nich było wiele osób ze śladami ran, z których wydobywał się czerwony blask. Mój przewodnik zaprowadził mnie do nich i wtedy ogarnął mnie lęk.
Nie wiedziałam, jak ja, wiejska dziewczyna, mam się zachować wobec tych królów. Przewodnik powiedział mi: możesz stać się taka sama jak oni. A i miejsce mojej wiejskiej sukni otrzymałam szatę mniszki. Wtedy ujrzałam wokół siebie wszystkich, którzy byli obecni na moich obłóczynach w klasztorze. Przede wszystkim zmarłe mniszki z naszego klasztoru. Zobaczyłam, jak niektóre poznane w mym życiu osoby, z którymi kiedyś załatwiałam jakieś sprawy, spoglądały z czyśćca w moją stronę. Rozpoznawałam fałszywe i szczere postawy. Wiele z tych osób patrzyło na mnie ze smutkiem, a niektórymi było żal. Gdy pomyślałam, że muszę ich znowu opuścić. Byli to mieszkańcy miasteczka. dwudziestego czwartego września tysiąc osiemset dwudziestego roku wizjonerka opowiadała. W domu zaślubin miałam do wykonania ciężką pracę, której ciągle nie mogłam dokończyć. Musiałam zupełnie niepraktyczną, twardą miotłą sprzątać mnóstwo śmieci. Jednak nie dawałam sobie z tym rady. Naraz przyszły mi z pomocą moja matka oraz pewna przyjaciółka, której przed śmiercią dałam obrazek świętej Katarzyny, otrzymany w nadprzyrodzony sposób. Nosiła ten obrazek na piersi i często ze mną rozmawiała. Moja matka zaprowadziła mnie do wielu miejsc, w których przebywały dusze. Jak sobie przypominam, znalazłam się wtedy na jakiejś górze, na której wyszedł mi naprzeciw duch uwiązany na łańcuchu i mieniący się czerwono-miedzianą barwą. Był tam od bardzo długiego już czasu i nikt nie okazywał mu żadnej pomocy. Nikt o nim nie myślał. Nikt mu nie pomagał, ani za niego się nie modlił. Powiedział mi jedynie kilka słów, a mimo to poznałam całą jego historię, z której jeszcze pamiętam trochę szczegółów. Za czasów pewnego króla angielskiego, który prowadził wojnę z Francją, był najwyższym wojskowym w tym kraju. Szalał tam i doprowadzał się okrucieństw. Był źle wychowany, za co, jak mi się wydaje, winę ponosiła jego matka. Zawsze jednak w tajemnicy okazywał cześć Matce Najświętszej.
Niszczył wszystkie obrazy. Kiedy pewnego razu przechodził obok bardzo pięknej statuły Matki Bożej, chciał również ją zniszczyć. Coś go jednak poruszyło wewnętrznie i nie uczynił tego. Potem dostał bardzo wysokiej gorączki i chciał się wyspowiadać, lecz niestety stracił przytomność. Zmarł jednak bardzo skruszony, dlatego okazano mu miłosierdzie i nie potępił się. Można mu było jeszcze dopomóc, jednak zupełnie o nim zapomniano. Powiedział, że można mu przyjść z pomocą szczególnie przez odmawianie mszy świętych. Z niewielką pomocą ludzi mógłby zostać wyzwolony znacznie szybciej. Miejsce to nie jest zwyczajnym czyśćcem. Widziałam, że nieustannie szczekają na niego psy i szarpią go za to, za co tak gnębił ludzi. Leżał często związany w różnych pozycjach, także rozciągnięty jak bela. Polewano go wrzącą krwią, która płynęła potem wszystkimi jego żyłami. Powiedział mi, że nadzieja wyzwolenia sprawiłaby mu ogromną ulgę. Wciąż rozmawiając ze mną, spadł z powrotem do środka góry. Miejsce, na którym stał, było pokryte jakby płonącą trawą. Rozmawiał on ze mną już wcześniej. Teraz był to trzeci raz. dwudziestego siódmego września tysiąc osiemset dwudziestego roku tak Anna Katarzyna opowiadała. Dzisiejszej nocy dużo się modliłam za dusze czyśćcowe i ujrzałam wiele niezwykłych kar, które cierpią, lecz także niepojęte miłosierdzie Boże. Ponownie zobaczyłam także owego nieszczęśliwego angielskiego wojownika i pomodliłam się za niego. Ujrzałam nieskończone miłosierdzie i sprawiedliwość Boga. Zobaczyłam też, że nic z tego, co jest naprawdę dobre w człowieku i co w nim pozostaje, nigdy nie ginie. Widziałam, jak dobro i zło z przodków przechodzi na dzieci i w nich działa. Przez akty ich woli i współdziałanie owo zło lub dobro przyczynia się do ich zbawienia lub potępienia. Widziałam, że skarby Kościoła i miłość jego członków w cudowny sposób pomagają duszom, a wszystko to było rzeczywistą naprawą i dopełnieniem ich braków.
Miłosierdzie i sprawiedliwość nie sprzeciwstawiały się sobie, mimo iż jedno i drugie jest nieskończone wielkie. Widziałam wiele stanów oczyszczenia, widziałam zwłaszcza owych wygodnych, bezczynnie siedzących kapłanów, którzy lubią powtarzać: zadowolę się jakimś małym kąskiem w niebie. Modlę się przecież, odprawiam mszę, spowiadam i tak dalej. Muszą one znosić nieprawdopodobne udręki i usykać z tęsknoty. Muszą też widzieć przed sobą wszystkie dusze, którym nie okazali pomocy. Muszą siedzieć bezczynnie, trawieni wewnętrznym pragnieniem działania i pomagania innym. Cała ich gnuśność staje się duchową udręką. Pokój staje się niecierpliwością. Bezczynność zamienia się w kajdany, a wszystkie te kary nie są sztucznym wynalazkiem, lecz podobnie jak choroba, w przedziwny i logiczny sposób rodzą się ze zła. Przy tej okazji widziałam w czyśćcu wiele rzeczy, szczególnie takich, które dotyczyły stanu dzieci zabijanych przed ich narodzeniem. Nie potrafię tego jasno wyrazić, dlatego pominę to wszystko. W każdym razie jednego byłam zawsze pewna. Wszelkie dobro, zarówno w duszy, jak i w ciele, przebija się do światła, tak jak zło zmierza w kierunku ciemności, jeśli nie zostanie zgładzone przez ekspiacyjną pokutę. Miłosierdzie i sprawiedliwość są Bogu doskonałe. Dzięki Jemu miłosierdziu, na mocy niewyczerpalnych zasług Jezusa Chrystusa i złączonych z Nim świętych w Kościele, przez współdziałanie oraz pełne wiary, ufności i miłości czyny Jego członków staje się zadość sprawiedliwości. Widziałam zawsze, że nie ginie nic z tego, co w Kościele dzieje się w zjednoczeniu z Jezusem. A każde nabożne życzenie, każda dobra myśl, każdy czyn dokonany z miłości do Jezusa dobrze służy doskonałości ciała Kościoła. Człowiek, który nie czyni nic poza modlitwą za swych braci, poruszony niepodzielną miłością do Boga, taki człowiek dokonuje wielkiego zbawiennego dzieła.